Witam serdecznie. To jest trzeci dzień pod rząd moich zmagań w tym lesie. Wczoraj strzeliliśmy 22 łuski. Widzieliście ładnego cycka. No i będę dalej to miejsce przeszukiwał. Może coś fajniejszego się trafi niż łuska, nie? Mam taką nadzieję. Pierwszy strzał. Może jakaś saperka? Tak wygląda. Na nią. Widzicie? Jednak coś tu było. Zobaczcie. Kolejny cycuszek. Wczoraj jednego znalazłem. Dzisiaj drugi wyszedł. Ile? Niedaleko od siebie. Może 15 metrów. Drugi strzał. Fajny strzał. Idę kopać dalej, szkoda czasu. Teraz mi wyszedł taki duży element metalowy. Od czego może być? To nie wiem. Może... No to zapalnik to raczej nie sądzę. No ale jest. Mam kolejną część zapalnika. Ładnie 95. To jakiś krążek. Ja go w domu rozparceluję. Bo jest tak zmarznięty, nie chcę go zniszczyć. Widać aluminium już przebija. No i kolejna łuseczka. Już wam nie będę nagrywał, ale wpadła od Mausera. Jest ich tu mnóstwo. Dosłownie. Jeśli nie obrócisz, to łuska. Udowodnił to wczorajszy dzień. No i mamy dzisiaj pierwszą łódeczkę. Tu jest łuska na łusce znowu. W miejscu pod tym drzewem. Ale ja tu wrócę, jak trochę odwilż puści, bo nie idzie szpadla wbić. Będę kopał tam, gdzie jest bardziej miękko. Tu się dało wykopać dziurkę, to wykopałem. I wydobyć tą łódeczkę. To się okazało, jeszcze przeszukałem to miejsce i jeszcze jedna jest łódka. Siedzi w tej grudce. Wyciągam ją i biegnę dalej.
Trzecia łódka w tym miejscu. Jeszcze chyba coś siedzi. Szukam dalej. Teraz robię małą przerwę, a wam pokażę. Zobaczcie, tyle łusek już mam. Chyba już z 15 spokojnie, bo lepiej. No nie będę wam nagrywał wszystkiego. Zaczyna się wypogadzać. Słoneczko wyszło za chmur na chwilę. Gdzieś tam w oddali słychać, gdzieś drzewo tną. Normalnie nie ma nikogo. Mam czubeczek. Dzisiaj pierwszy. Może ostatni. Ja na dziś kończę. 17 łusek. 3 łódki. Dwie kulki szrapnela. Czubek od Mausera. No i oczywiście piękny cycuszek. Też część zapalnika. Dzisiaj. Twardo, niesamowicie. Dzisiaj już odpoczywam, mam dosyć. A dosłownie 2 godzinki. Trzymajcie się, na razie.